Jest dużo gastronomii, dużo rzeczy do kupienia na jarmarku. Jutro będzie sporo koncertów. Zaczynamy już dzisiaj taką galą kultury, w której wręczymy nagrody osobom, które albo mają już wieloletni dorobek, albo mają dobrą perspektywę. Zauważamy, że trzeba w nich zainwestować, w cudzysłowie oczywiście zainwestować, bo podać rękę, pomóc, jeżeli zauważamy, że jakiś młody artysta ma talent. Więc będą i stypendia, i poważne nagrody dla osób, które zasłużone są dla naszego miasta. Myślę tu o panu Adamie Bartoszu, który otrzyma tytuł honorowego obywatela naszego miasta, ale to będzie już ta perła w koronie na koniec dzisiejszego spotkania.
Tarnowskie Centrum Informacji już któryś rok z rzędu organizuje taki jarmark. Był taki okres, że tych jarmarków było więcej. Teraz skupiliśmy się na jednym, żeby w czasie zderzeń zaprezentować jak najwięcej produktów regionalnych. To są zarówno produkty spożywcze, jak i rękodzieło. Chodzi o to, żebyśmy przybliżyli tarnowianom i turystom, którzy do Tarnowa przyjeżdżają, to, co mamy w regionie takie wyjątkowe i najpiękniejsze i najsmaczniejsze.
Mamy sery mieszane, owczokrowie, kozie, konfiturki z żurawiny, soki z aronii, z maliny leśnej, z jagody leśnej, tego typu asortyment. I również na miejscu serwujemy serki z grilla podawane z żurawiną.
Otwarty z koleżankami tutaj w Tarnowie ukraińską kuchnię, kolorowa ukraińska kuchnia. Gotujemy wszystkie ukraińskie strawy. Dzisiaj jest barszcz ukraiński, jest pelmeni, jest pierożki, jest czebureki. To takie duże pierożki smażone w oleje, naprawdę smaczno.
Na moim stoisku jest wszystko z drewna. Do kuchni, wszystko, co jest w kuchni potrzebne, jest wszystko robione z buka i z dębu. Mam zabawki drewniane, wszystko ręcznie robione.
Pan robi czy?
To jest taka firma rodzinna.
Ideę tutaj najpiękniej widać na placu, czyli integracja, wspólne spotkanie, wspólna zabawa, ale również pokazanie tego, co robią uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, tego, co robią pracownicy podmiotów ekonomii społecznej, co może się przydać dla nas wszystkich, dla mieszkańców miasta, dla innych podwykonawców. Chodzi nam również o łączenie firm. Chodzi nam o łączenie firm z podmiotami ekonomii, żeby pokazać, że te rzeczy, które są wykonywane w tych warsztatach i w podmiotach ekonomii społecznej, są równie piękne, są równie wartościowe, a często nawet bardziej ciekawe niż te sprowadzane z dalekich kierunków.
Na naszym stoisku możecie Państwo zobaczyć prace rękodzielnicze uczestników właśnie warsztatów terapii zajęciowej imienia Jana Pawła II. Są to zarówno upominki okolicznościowe, ozdoby, kartki, prace wykonane w drewnie, z ceramiki, ale także jest słodki poczęstunek.
Na naszym stoisku możemy zobaczyć wykonane własnoręcznie przez podopiecznych oraz terapeutów różne ozdoby, obrazy, breloczki. Dobre są na prezent, czy też do swoich własnych domów, żeby po prostu ozdobić.
Podczas dzisiejszego dnia też prezentujemy rękodzieło naszych uczestników warsztatów, a też bierzemy tutaj udział czynny w występach tutaj na scenie. Jest też przedstawiciele przedszkola tutaj są też naszego i tutaj są zabawy dla dzieci.